Dobry wieczór. Cóż, no takiego mniej więcej spotkania spodziewaliśmy się, że tutaj tak to będzie wyglądało. Nie, nikt nie odpuści żadnej piłki, że będzie troszkę nerwowości, bardzo dużo walki. Chociaż było, wydaje mi się, też trochę gry w piłkę, nie tylko sama, samo zaangażowanie, sama walka, bo tych sytuacji zarówno jedna, jak i druga drużyna troszeczkę miała. Natomiast te mecze między drużynami, które, które są w dolnej części tabeli, często właśnie są bardzo podobne do siebie. Często detale decydują o tym, kto, kto wygra, kto wykorzysta swoją sytuację i, i zmieni oblicze spotkania. Dzisiaj było podobnie, myśmy strzelili na, na jeden zero, później wkradło się troszeczkę nerwowości w poczynania Zagłębia, ale no mogę powiedzieć, że mamy szczęście albo, albo dziękujemy, że Bielica obronił ten rzut karny, bo wtedy różnie mogłoby być. Zostałoby jeszcze bodajże pół godziny gry. Yy, drużyna, która goni wynik, no napędza się i różnie to spotkanie mogło się zakończyć. My się cieszymy z tych trzech punktów, bo w takiej sytuacji, gdzie tych spotkań zostało niewiele, one są niesamowicie ważne i zrobiliśmy to z zespołem Zagłębia, które zwykło sobie stwarzać dosyć dużo sytuacji, natomiast wiedzieliśmy też, że mają problemy z, z wykorzystywaniem tych, tychże okazji. Dzisiaj było, było podobnie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy mają Państwo pytania?
<coughs>
Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Dobry wieczór, panie trenerze. Gratuluję tego zwycięstwa oczywiście.
Dobry wieczór.
Jak to smakuje wrócić znowu do wygrywania w roli trenera Górnika?
Dziękuję. No kurde, smakuje to jak przyjdzie, przyjdzie wykonany cel, to być może dopiero poczuję, bo tak to powiem Ci, nerwówka i, i człowiek to przeżywa naprawdę mocno, bo, no bo nie jest to łatwa sprawa walczyć o, o utrzymanie. Ja też kiedyś pamiętam, byłem w Zagłębiu Lubin czy w Śląsku Wrocław i o podobne cele żeśmy walczyli. Nie jest to łatwa sprawa dla, dla nikogo, bo, bo jedziesz na mecz, a cały czas gdzieś z boku słyszysz no nieko, niekoniecznie pozytywne, yy, pozytywny odzew. Yy, no ale musimy sobie z, taki, z takimi sytuacjami radzić i, i dzisiaj zrobiliśmy naprawdę ważny krok, bo, bo my jednak no, mieliśmy stratę do utrzymania. To nie było tak, że mieliśmy tyle samo punktów albo punkcik mniej. Już yy, porażka by nas Zagłębie zostawiło na pięć punktów plus bilans i tak dalej. Sytuacja nie byłaby wesoła.
Wspomniał pan o tym bilansie. Pamiętaliście o tym? Uczulaliście się na to?
Nie, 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 ta druga, myślisz o tej drugiej bramce, no nie, nie, skądże znowu, ale akurat tak się, tak się ułożyło. My, my Dążyliśmy do tego, żeby utrzymać to jeden zero, a, a wyszło właśnie tak. Nigdy nie wiadomo, czy, czy, czy taki bilans nie pomoże ci w przyszłości.
Te wyniki Górnika pod pańską wodzą tak się układają po kolei. Porażka, remis, zwycięstwo. I widzi pan, że ten zespół też tak systematycznie rośnie? Czuł pan przed tym dzisiejszym meczem, że to już może być ten moment?
Nie, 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 nie wiedziałem, że będzie bardzo trudno tutaj, tutaj wygrać. Natomiast y, rzeczywiście, jakbyśmy porównali z Piast Gliwice, tych sytuacji było jak na lekarstwo. Y, Korona Kielce było już zdecydowanie lepiej i gdybyśmy mieli trochę szczęścia, być może ten mecz byśmy przepchnęli. Y, dzisiaj, tak jak mówiłem, ten karny różnie mogło być, ale tych sytuacji było również zdecydowanie więcej z naszej strony. Także no, na pewno jest progres zarówno punktowy, jak i w grze. Tak mi się przynajmniej wydaje.
To jeszcze pytanie o nieobecnych, dużych nieobecnych, wielkich w wyjściowym składzie. Lukas Podolski w ogóle poza kadrą, Szymon Włodarczyk na ławce. Z jakich powodów?
Nie, Szymonowi dali, daliśmy troszeczkę odpocząć. To jest młody chłopak, który dał Górnikowi wiele bramek. To trzeba tylko bić brawo. Natomiast w ostatnim czasie troszeczkę mu się zacięło, co w przypadku napastników no, jest często e, rzeczą normalną. E, Lukas ma drobną kontuzję, tych meczów jeszcze będzie kilka, nie chcemy ryzykować w tym momencie, że zagra w jednym meczu, a później będzie musiał odpuścić dwa albo trzy. Chcieliśmy tego, tego uniknąć i, no i to nam się udało.
Dobry wieczór, panie trenerze, Filip Macuda, Wrocławskie Fakty.
Dobry wieczór.
Gratuluję zwycięstwa. Ja mam pytanie o zdrowie Erika Janży, bo zdaje się, że schodząc trzymał się delikatnie za mięsień.
Dziękuję.
Jak to wygląda? Czy macie już jakieś informacje, czy będzie do dyspozycji na mecz ze Śląskiem?
Nie mamy informacji, bo, bo musi zrobić po prostu badania. Bez, poczuł, nie wiadomo, czy tam jest jakieś delikatne naderwanie, czy tylko naciągnięcie, to, to wyjdzie w badaniach i będziemy na pewno wiedzieli zdecydowanie więcej. Na ten moment nie mogę odpowiedzieć na to pytanie.
Czyli nie będzie pan wyrokować, czy to jest raczej poważny uraz, czy coś delikatnego?
Nie, nie mogę powiedzieć, nie mogę.
Okej, dziękuję.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania?
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Dobranoc.